Pszczółki się oblatują. Wczoraj w niedzielę złapałem rójkę, a sobie poleciała. Reszta uli. Pszczoły latają jak szalone w powietrzu. Wracają z faceli. A tutaj się tak złożyło, że przyszedł mi ulik Mini Plus. Właściwie trzy uliki. I postanowiłem rój, który złapałem, załadować na ramki z węzą i do Mini Plusa. Mam zamiar tu przezimować rodzinkę i wykorzystać w przyszłości do wychowu, znaczy do oblotów matek, do wychowu nie, ale do, do oblotu matek. Na moje potrzeby to powinno wystarczyć. Pszczółki się oblatują. Z dwie godziny temu tu zostały włożone i widzę, już zaczynają się oblatywać. Mam nadzieję, że nie uciekną, że jest matka. Ładnie wentylują. Zostawiłem im wentylację na dole. A tu pszczoły i facelia w tle. U pszczoły ostro pracują. Aż czuć zapach, jak się podchodzi do uli. Tutaj latają i wracają z kwiatków, które pięknie